Elza? Ulepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy to. Tak dawno nie widziałam cię. Nie chowaj się, uciekłaś gdzieś ty co? Bawiłyśmy się razem, a teraz nie. Dlaczego tak jest, czy wiesz? Ulepimy dziś bałwana albo zrobimy coś innego.
Anka, idź sobie.
No to cześć.
Tak będzie ci łatwiej. Widzisz? Ukrywaj.
Nie przeżywaj. Niech nie wie nikt.
Ulepimy dziś bałwana. Na rower może wolisz iść. Czy długo jeszcze tutaj czekać mam? Bo do obrazów zacznę gadać tu jak nic. Jedziesz, Joanna. I tak mi jakoś ciężko, samej wśród tych ścian, tykanie zegara znieść. Boję się! To mnie przerasta!
Pamiętaj, nie wolno ci się denerwować. Spokojnie.
Nie, nie podchodź! Proszę, jeszcze ci coś zrobię.
Wracajcie szybko! Musicie jechać?
Dasz sobie radę, córeczko.
Wasza wysokość?
Ludzie pytają. Elzo, wiem, że tam cię znajdę. Ludzie pytają, co i jak. Mówią odwagi i choć ciężko mi, chcę otrzeć twoje łzy. Czy dasz mi znak? Nie mamy nic prócz siebie, ciebie ja, ty mnie. Jak mamy dalej żyć? Ulepimy dziś bałwana.